Siemaneczko, z tej strony Wazzi, ja wraz z Big Boyem Frostim będziemy wykonywać zadania Graj po swojemu, czyli najnowsze zadania, które tutaj wyszły i dzięki którym możemy odblokować przykładowo plecaki, deskorolki, malowanie oraz kilof. No i rozpoczynamy od zadania rzuć farbą na tęczowym skrzyżowaniu, kod mapy 0487 85 28 59 44 i lecimy. Zobaczmy w ogóle, o co tutaj chodzi.
Tematyczne skinki.
Dokładnie. Jeśli również chcesz się pochwalić swoimi zakupami tak jak inni, nie zapomnij wrzucić screena wraz ze swoimi zakupami przy użyciu kodu WazziGaming na naszym Discordzie Wazzilandia. O co tutaj? Co jest? Czemu ja latam?
Omylię polskie napisy.
O, wow. Nie podoba mi się ta flaga.
Punkty za styl. Wejdź na studio fotograficzne, graj w minigry, odblokuj stylowe smugi, czadowe tytuły. Zalicz wszystkie osiągnięcia.
Boję się, co to jest. O, są osiągnięcie tutaj.
Okej. Jest tablica osiągnięć.
Ukończ tęczowy bieg.
Kup jedzenie, idź na koncert, odkryj studio fotograficzne, ale że przetłumaczyli, jestem w szoku.
Okej.
To ukończ tęczowy bieg.
O!
To robimy wszystko po kolei.
Tutaj jest coś, maluj. Rzuć farbą w tęczowym skrzyżowaniu.
O, jest taki quest.
5.
O.
5.
A to jest to, dobra.
Tak, to jest chyba to i co tutaj trzeba zrobić? Gdzie ty?
Nie wiem, wszędzie.
Aha.
Obojętnie gdzie.
Już.
Sobie tylko rzucasz.
Świetne zadanie.
Kreatywnie. No. Kreatywne. Nawet
O, jesteśmy na
Tego jeszcze nie robiliśmy.
osiągnięcie zrobiliśmy.
kreatywnym trybie.
No.
Tak, musicie tego 20 rzucić, pamiętajcie.
Tak. To w ogóle osiągnięcie zaliczyło od razu.
Dobra, jest.
Zdobądź 20 tysięcy punktów w przygodach na kreatywnym.
Ukończ tęczowy bieg. Gdzie może być bieg tutaj? O, chodźcie na tęczowy bieg.
No i pierwsze zadanie jest zaliczone. Przechodzimy do następnego. Następnym zadaniem jest pomaluj dzieła sztuki.
Ja to zrobiłem.
To nie wiem jak... Aha! Już wiem, o co chodzi.
Tutaj, a weź to i rzucaj.
Tak, tak, tak.
Bo...
Bo to jest dzieło sztuki, to przed nami.
No.
Tak. To jest dzieło sztuki. Tylko to się nawet nie koloruje. <laughs>
Tam by to.
Co jest tak? I już mamy zaliczone czwarte zadanie, pomaluj dzieła sztuki.
Skaczę.
No to przechodzimy na tęczowy bieg teraz. Musimy zdobyć 5 osiągnięć na tęczowym skrzyżowaniu.
O.
A to jest łatwa mapa, przypominam.
Łatwa.
Jesus Christ.
No, Wazzi, no to
Nie wiem czemu.
Jak to jest łatwa mapa.
łatwo jest przechodzę. No to jest łatwe.
Ja to chyba szybciej drugi raz przejdę niż to w ogóle przejdziesz.
Tak, poproszę widzów o komentarz, za którym razem to przeszliście.
No to przeszedłem za piątym. Dość szybko. Tylko że ja się bawiłem, a to się przeszedłem za szybko. A to jest błąd. Nie powinno się tego robić szybko.
Dokładnie.
Dokładnie. Aha, nie no mnie z powrotem zaraz weźmie.
No i za bardzo zatrzymałem się.
Jesus Christ, to dobra.
Ja mam problem później.
Dawaj, dawaj, idziemy po rekord.
Aha.
A was widzę speedruna chcę zrobić tutaj.
Dobra, dobra.
Tak, speedruna. Streetruna.
Jak chcesz w Azji, to mogę ci live'a zrobić, żebyś zobaczył, jak się to robi.
Nie musisz. Ja mam problem z tą chmurką ostatnią tam.
Tak? To czekaj. Zaraz tam do ciebie dobiegnę, to ci pomogę jakoś. Mam pomysł, jak to zrobić.
No! Dobra, przesadziłem z tym speedem.
Biedny, biedny Wazzi.
No dobiegnij do tej chmurki, to ci powiem, jak to zrobić. To nie, czekaj, gdzie jest ta twoja chmurka?
Mistrz parkouru. A w ogóle tu da się ślizgać odkryłem właśnie.
Da się ślizgać?
Da się?
No.
12 tysięcy expa dostałem i zginąłem. Się zagapiłem.
Chyba to z 15 minut już to robisz, Wazzi.
No, coś w tym jest.
Big Boy, ty nie byłeś lepszy. <laughs> Jak nie chcesz nic mówić.
Wiem.
Nie!
Wiem.
Jaki ślizg.
Śmiem twierdzić, że nawet byłem gorszy, ale to nie szkodzi.
No jak ukończyłeś, a ja dalej się męczę.
Dobra, jestem tutaj. Tutaj się męczę, gdzie stoję, tak?
Nie, to
Dobra,
Przeleciałem.
przeleciałem, Okej.
hamuj tutaj. Dobra.
Dobra.
Tutaj się rozpędź, tutaj musisz się rozpędzić i tutaj nie hamujesz.
Ile razy mam podskoczyć?
Z dwa razy wystarczy. Po prostu rozpędź się i nie hamuj na następnej platformie.
Raz.
Musisz po prostu...
Dwa.
I dawaj. I nie hamuj, nie hamuj, nie hamuj. Biegnij.
Oh my god, udało mi się. I tutaj co? Tu już jest meta!
Tutaj prosto, tak, tutaj prosto biegnij.
O wow, zrobił to.
O nie! O nie!
Tylko masz jeden przeskok, uważaj.
Oh my god!
Spadłeś?
Udało się! Udało się za
Jest.
Jej.
setnym razem!
Już myślałem.
Brawo, Wazzi.
Dziękuję, dziękuję.
Gratuluję.
No to teraz lecimy z następnym zadaniem.
Wyścig na wózkach.
Wygraj rundę w wiroskoku.
O, jest wiroskok.
No dobra.
Jak macie minimapę, to chodźcie.
Gdzie masz ten wiroskok?
A ja widzę.
Weź udział w wyścigu w wózkach. O, wózki są.
Najpierw idziemy w wiroskok. A to jest 0 na 2 w ogóle.
Wiroskok, dobra.
A dwie osoby mogą być.
O nie.
A nie mogą być trzy.
A.
Też nie. Tak się spodziewałem.
Dobra, witam na wiroskoku.
Wspaniałe, jak widać.
Kolejne zadanie. Trzeba skakać, nie dać się zabić, kucać.
Ej, no, o co chodzi? Zabiło mnie.
Co ty zrobiłeś?
Nic, stałem w miejscu. Znaczy nie...
Chyba za dużo osób tu jest po prostu.
O wow!
Okej.
Co?
Nie, bo je mnie zabiło.
Frosty w ogóle jakoś na barierce stał. A, i wiroskok zaliczony.
Też nie wiem.
No to jak widzieliście, na tym polega wiroskok.
Wspaniały.
Znajduje się tam na samym końcu i nawet nie zdążyliśmy wskakać.
Ktoś? Halo? Big boy.
Jestem.
Następnym zadaniem, które zrobimy, będzie odkryj studio fotograficzne. Okej.
I tutaj chodź. Zrobimy to ładne zdjęcie.
Wow. Aha, już? I tyle?
Tak.
Mega.
Wow.
No, ale nawet budka jest do przebierania. Nie, no nie wierzę.
Bogactwo po prostu.
Spoko, fajnie zrobione. Okej, okej.
Tu.
To zróbmy idź na koncert.
Ale to on się musi najpierw zacząć.
A, musi się zacząć. No to...
A tutaj jest koncert chyba, nie?
Ale to musi się rozpocząć, tak jak wcześniej był.
No tak. Nie. Nie działa. No, zrobione.
Dobry koncert. Nikogo tam nie ma.
No, szybki.
No też...
Wyzwanie żadne.
Wiem, jak zrobić Dreamer Quest, chodźcie. Zapraszam do mnie, na środek mapy.
Idę.
No.
Tylko że potrzebny, to pójdziemy tam. Czekam na Big Boya. Jest trochę ukryte, ale łatwo znaleźć, chodźcie.
No to robimy ukryte zadanie. Czyżby było w tej szczelinie?
To jest. Znaczy nie w szczelinie w sumie.
Oh my god.
A, czyli to, co się świeciło.
I pogadajcie sobie z nią. Musicie do tego skoczyć.
Okej.
Czy jakieś artefakty przynieść?
Tak. Tylko że najpierw musicie skoczyć tutaj.
Dobra.
Ogólnie chyba.
Do portalu.
Się wydaje.
A w ogóle to jest chyba postać DC Comics, to Dreamer.
Nie mam pojęcia.
No to prowadź Big Boy za sześcianem.
Sześcian jest w restauracji.
Tak?
Tak. Nie, tutaj dalej. Tutaj jest obok.
O, jest, rzeczywiście.
O.
Jest sześcian. Dobra.
A ja kliknąć nawet nie mogę. Co jest?
Może już masz zebrane. Klikałeś wcześniej.
Nie, ale...
No.
Nie, nawet nie zaliczę tego. Ciekawe.
To teraz szukamy krzesła, dinozaura i zakazu tańca. Krzesło. O, rzeczywiście. Krzesło, fotel, nie?
No.
Mam dinozaura, chodźcie do mnie.
A nie wiem, gdzie się...
Dinozaur jest obok wiroskoku.
O!
Jest taki tyranozaur.
A widzę.
No i pozostał nam zakaz tańca.
Nie, mi w ogóle tego nie zalicza. To jest ciekawe.
A wszedłeś w ten teleport, czy nie?
No wszedłem.
Chodźcie na środek.
No,
Zakaz tańca macie tutaj.
nie wiem, mi tego nie zalicza kompletnie. Nie wiem, o co chodzi.
Co tutaj rzuciłeś na to?
Nie wiem.
Ciekawy artefakt. No i wracam do tego Dreamera.
Jak się
A. Co za scam.
Jej, 9 na 10. No to teraz wykonujemy wygraj kolorki, zmianę kolorów. Daj mi wygrać. Bo to szkoda.
He, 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 chciałbyś.
Ale nie, bo ja to 10 razy nagrywam. Frosty, o to chodzi. A zaraz będę robić przerwę na usuwanie tych nagrań.
Chciałbyś. <laughs> Jakbyś tyle nie biegał, to byś <laughs> miał mniej. Oj, zablokowałem się. Nie, nie, nie.
O, już się zbagował. Na chmurze jakiś... Jaki cheater? On w ogóle na chmurach siedzi.
O, nieładnie.
Aha, i to już jest wygrana. Tyle.
No. To chodź, Wazzi, pomożesz mi.
O, super. Dobra. Co tutaj możemy jeszcze na szybko wykonać? Znajdź i ukończ ukryte zadanie marzycielki. Kup tytuł lub smugę.
Nie wiem.
No dobra, no to tutaj są tytuły. Za nami sklep tytułów. I co tutaj można kupić? Dusza imprezy. Zakupiony tytuł. Zadanie zaliczone. Ukończ
Chodź, tutaj
To jest ta
zadanie
modlitwa.
pena.
Modnisia. Dobra, idę do tej peny. A musisz się tam przebrać, czy jak?
Musisz z nią pogadać. Nie, pogadasz z nią i dajesz tutaj emotkę. W tym miejscu.
Czyli tak, wchodzę na wybieg.
Na samym końcu, tutaj musisz dać, tu, na samym końcu.
A tutaj. Dobra. Rzeczywiście. Zadanie ukończone. 10 na 10.
10 na 10, ale to jest Wazzi. 2 na 10.
Tam.
Oh yeah. Następną mapą jest strzelanka jednostrzałowiec. Kod macie tutaj u góry mapy. No i musimy wykonać dwa zadania. Zlikwiduj 3 przeciwników bez ginięcia w strzale jednostrzałowca 0 na 5 oraz zlikwiduj przeciwników w strzelance jednostrzałowiec. Czyli te dwa. O, to jest 0 na 55. Będziemy się strzelać i strzelać.
Sprawdźmy to. Czas działania serwerów. Serwer startuje się za 4 godziny.
A. O wow, bardzo widzę tutaj pasujący klimat do westernu.
Dobra.
Milion jakichś kontenerów.
To my tutaj tak klimatycznie, kowbojkami, a tutaj jakieś kontereny i wózki widłowe.
No. No.
Wygląda jak C.
No.
Oh my god, jaka to jest realistyka.
Jest.
Jak skoczycie na auto, to normalnie zawieszenie działa.
To tak już było. W normalnym nawet.
To każdy na każdego, czy nie?
Runda zaczyna się 1.
Tak. To Wazzi może najpierw zabije wszystkich po prostu. 3 razy pod rząd.
Heh.
Bo on tutaj głównym jest szefem.
Gdzie wy jesteście? Gdzie się chowacie? Pewnie w kantynie. O, już ktoś się zabił.
A, myślałem, że to Wazzi był w ogóle.
Nie, to Frosty strzela do każdego.
Dobra, to niech mnie zabije, to sobie od razu zrobi pierwszy etap. Zabij mnie. Dziękuję.
A to tak trzeba zrobić 5 razy w ogóle.
A to jest gun game?
To jest w ogóle...
Co to jest?
A, i to jest 54 na...
Wazzi, ty kogoś zabiłeś, czy nie?
A! I to jeszcze bronie się zmieniają.
No to gun game jest. Oj, no Wazzi, no.
To wszystko na jednego hita, jedno życie.
Po prostu, no. Prawie bym sobie wyzwanie zrobił, no.
A to sorki.
Strzela do mnie, no. Fałszywy
Strzela.
Bo jeszcze jednego mi brakuje do questa.
człowiek. A, rozumiem.
Nie, Wazzi, zepsułeś mi questa. No tak, dobra.
No ładnie Wazzi, no. Jednego killa zabrakło. Oj.
Dobra. Zróbmy to tak, jak mówił Big Boy. Bo to nie ma sensu.
I Wazzi nas pozabija wszystkich.
No.
To on wie, czy to zrobi.
Co to za łuki macie?
Dobra.
Wazzi, zabij mnie.
Ja jestem u góry, chodź, strzelaj. Okej. Jeszcze musisz... Oj, to jest 15 razy musisz nas zabić.
No.
15 razy.
No.
A ile masz killi na razie?
Aha, mam strzelbę pompkę.
Musisz Wazzi traf najpierw.
7.
Dobrze.
Lecę do ciebie.
Niedługo.
Tylko żebyś nie wygrał, to też będzie lipa. Tutaj.
Jak jakiś Quake jest.
Strzelaj.
No, skopa nie mogę zrobić.
Strzelaj. Tutaj jestem. Strzelaj.
O, dostałem jakiegoś wrapa. Nowość ekran wczytywania.
O, już został.
Ale Guns Left mam 43 na 55.
To coś masz to zrobione w ogóle.
Zobacz.
42 na 55. Nie no, tam to chyba zrobiłem.
A.
To mi zostało ostatnie, nie? No ale to już nie będę pokazywać, jak to należy wykonać 50 killi, bo to bez sensu.
Tak. Jak tam zadanie jeszcze raz?
Całkowicie bez sensu. Tak więc powodzenia z tym zadaniem. No wystarczy wyeliminować przeciwników 55 razy. Dobra, witam ponownie na mapie Go Goated,
W najwspanialszej mapie.
w której musimy wykonać 700, nie, 5000 obrażeń i 50 zniszczonych budowli. Sprawdźmy, czy to się da w ogóle wykonać. Niektóre misje są tak zbagowane. Jednym zalicza, innym nie.
Tak.
A co, jaka drużyna?
Po lewej. No do różowych chodźcie, bo do różowych się nikt nie pójdzie.
No, różowy, ulubiony kolor Frostiego.
Nie, bo do nich nie idzie po prostu. Na przykład nikt nie
No to
Co, jakiś XP
idzie.
nie dało.
jest? XP prezent?
Co?
Co to jest?
A nie, dobra, jestem. A, bo to tak działa dziwnie, że po drugiej stronie ich przychodzi.
You can open another XP another round. Okej. Okay. Co to mi dało?
Widzę jakichś spoceńców tutaj samych.
Tak, sami spoceńcy.
Co się śmiejesz, to jest.
Tournament!
Dobra, co my tutaj mamy robić jeszcze raz?
Okej. Okay. 50 budowli musisz zniszczyć, 5000 obrażeń. Pamiętaj, że zalicza drużynowe.
A, czym to sobie mogę jeszcze tutaj bronię zamienić? No to sobie zamienię bronię, kurde. Widzę, że ci kolega blokuje co chwila ten. Wazzi nie blokuj. Wywalił się kolega chyba. Już się widzę, teammate wywalił serdeczny.
Ech.
Spoko.
Zostałem magiczny. O kurwa. Ej, musimy uciekać, panowie.
Strefa leci, no.
Run, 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 run. O, aleś przyblokował.
O, sorry, nie chciałem.
Nie, Wazzi przyblokował ten chyba.
A! A, to tam.
O. Super, z wszystkich stron nawalają.
A do mnie nie.
Co robiliście?
A, to ktoś mi snajpy daje. O fajnie, że pół tysiąca bardziej nawet jednego gracza nie zaatakowałem.
No, aha, okej. Poniesiesz mnie, Wazzi?
Gdzie ty jesteś?
Obok ciebie.
O, ktoś jest tu u nas obok mnie.
Podpis, a no nie, jeszcze to jest. Dzięki.
To, że wszyscy kolapsa na budowlę robią.
A jak mają to robić inaczej?
6 budowli mi zostało.
O, wali.
Ma biało, ma biało, ma biało.
O jest! Zaliczyło mi jedno.
Ej, dobra, strefa idzie.
O, też mi jedno zaliczyło.
Wazzi, ucieczkamy.
Tylko nie, to na budowlę.
Po lewej jest. Minus 36. Po lewej, po lewej Frosty.
Czekaj, bo się...
Nie wiem, skąd on mnie strzela, spoko.
Ja też nie wiem. Się chowam tutaj obok Frostiego.
Skadrownica, nie. Ja wszystko zrobiłem? Tak. Tak to się stało.
Dobra, zabity jeden. Jak to się stało, nie wiem sam.
Też nie wiem.
Podjeżdżamy go. Uważaj do ciebie, Frosty.
Zabiłem go.
Zabiłeś go.
O.
O wow, o wow.
Nice! Nice! Teraz escape i click next round. Kliknąłeś?
Nie, nie można nic kliknąć, a samo się przyłączyło.
Co mu się przyłączy?
Tam był po prostu bug.
Ty.
Oh my god.
A chodźcie do tej samej, do
To chyba
Jest!
różowej.
Działa! Działa! Jedna misja działa.
Różowa, różowa, różowa.
Czyli uwaga, panie i panowie, moi mili.
wy macie wszystko?
Mamy zaliczone budowle.
Ja nie. Ja mam budowlę.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Nie, ja mam wszystko zrobione, o kurwa.
Ja też mam.
Tak? 5000 obrażeń wam zaliczyło?
No.
No ja nawalałem do każdego, kto się rusza.
No.
O proszę, mi też zaliczyło. Jeśli filmik wam się podobał, nie zapomnijcie o tym, aby zostawić lajka, komentarz pod filmem, subskrypcję z dzwonem oraz o dołączeniu do naszego Discorda.
Wow!
Link znajduje się na stronie głównej Wazzigaming.
Ile rzeczy tutaj.
A jeśli chciałbyś wesprzeć moją twórczość, zapraszam do skorzystania z
Był samolot. Czy to samoloty?
Ale spokojnie.
mojego kodu twórcy WazziGaming w sklepie. Hej!
Nie po to ci.